Ustał.
Jak jesteś potężna.
Ale duży.
A, często to słyszę.
<laughs>
Security breach. All relevant personnel proceed to the hangar for deployment.
Ja biorę jakąś babkę. O kurczę.
O ja wszystko <laughs> można edytować.
Serio?
No.
O kurna. Jak się fajnie ta twarz zmienia w ogóle. Nie od razu tak wszystko, tylko się sama się kształtuje jakby. Możesz jeszcze wskaźnikami ją sobie dostosowywać, widziałeś?
Tak.
Dobra, mi się ta baba podoba. Kolczyki sobie możesz dać nawet jak chcesz. Dobra, ja zrobiłem. <laughs>
Peacekeepers.
Alysnes initiated. Safety disengaged. Mind bridge activated. Injecting Corixium particles. Integrity confirmed. Fluid armor confirmed.
O kurwa, pod shiftem jak to zapierdala.
Wow.
Corixium engine power.
Ło, taką szarżę pojebaną.
Który musisz długo trzymać.
To jest mele, tylko po prostu szarżę robi nad chłopa. Zajebiste. Jaka napierdanka, co się dzieje, ty?
No, jest ostro.
O kurwa, że po prostu zapierdalanki, ja jem sobie ciastko.
Siemano.
Siemano.
Witam. My zaczęliśmy tutorial, tak odpalaj grę, zacznij tutorial, lub postać i w ogóle.
Dobra.
Mech jaki duży.
Jedźcie!
Ej.
Sorry.
Dobrze powiedziałeś, tak jest. S? Zabiłeś już tego chłopa z sikierą?
Tak.
Git.
Ole gigant! Makalu!
To ten popierdolniec, no.
Oj! Oj! No bij mnie, bij mnie, jak mam shielda, idioto. O kurwa, nie mam, nie mam!
<laughs>
Bijesz go?
Tak, tak.
A ty szybciej ode mnie go zabijesz? To niemożliwe chyba.
Zabiłem właśnie.
Ty szmato. 2 lata później.
<laughs> Chłop musiał cutscenkę przeskoczyć, żeby być dalej ode mnie. Nie mógł wytrzymać, że jestem dalej od niego, to przeskipował cutscenkę, żeby być dalej.
Nie. To w ogóle nie jest dlatego.
Ten materiał jest sponsorowany przez MechaBreak, czyli hero shooter, ale z mechami, typu Gundam albo Megazordy z Power Rangers. Link w opisie. W grze macie dwa tryby, PvP 6x6 lub 3x3, gdzie możecie walczyć z innymi graczami jako mechy, zdobywać rangi, ponieważ gra zawiera tryb rankingowy, a jeżeli chcielibyście ulepszyć swojego mecha, zdobyć jakieś fajne uzbrojenie, bądź też otworzyć jakieś skrzyneczki, to w grze też jest tryb Mash Mask, który jest typowym extraction shooterem PvPvE. Respicie się na mapce, zabijacie mobki, zbieracie super loot i uciekacie z miejsca zdarzenia, mając nadzieję, że inni gracze was nie dopadną. Same mechy dzielą się na różne klasy jak DPS, tank czy healer. Mi osobiście spodobał się brawler pod melee, a do tego swojego mecha możecie dowolnie ulepszać bądź też malować. Oczywiście swojego pilota lub pilotkę możecie również dowolnie kustomizować. A jeżeli sami chcielibyście sprawdzić tę gierkę, macie link w opisie, aktualnie trwa do niej beta, a ja Ze swojej strony mogę jedynie polecić, ponieważ nie spodziewałem się, że będę tak świetnie się bawił gigantycznym mechem. You may... O kurwa, ty możesz zrobić drona? Tfu, drona. Mecha? Innego niż chcesz. Ujo pierdolę. Ty wziąłeś tu jakiegoś nowego mecha?
Tego Falcona.
Fajny jest, no. Aha, jest tank, sniper, brawler, support, defender. A ty już się będziesz chciała grać tankiem, czy będziesz chciała grać takim zwykłym ziutem?
Nie mam zielonego pojęcia.
To nie możesz się określić, to będę wybiorę innego.
Nie, nie mogę.
Engage.
Ej, a ja muszę teraz się bić, bo mi szuka meczu.
Tak, musisz mecz zagrać. Ja już przyjąłem 3 punkty i czekamy na wygraną, no. 400 punktów.
MVP.
Uuu, MVP jeszcze. Wow, no way.
Dostałeś MVP?
No.
Yeah. O, ale te mechy wydają dźwięki.
<laughs> No, bez kitu, ale ryczą.
Realistyczna giera.
BJUSHEE, offline. Zapraszam cię. Zobacz, co dostałeś.
Mhm. O, no i git.
Jesteś. Jest giereczkę. O, witam panią, witam.
No hej.
I cześć, tak żeby tak w polskiego mecha zbudowali.
A po co?
Żeby stał.
Masz drukarkę 3D, działaj.
Piękna gra. To jest to.
Dej mu, kurwa, no dej.
<laughs> Dejmu, dejmu, dejmu. To jest fajne akurat, że siedzimy w takim czymś i tak czekamy, aż nas wypuszczą.
Mhm. Hopie, jadę. Jadę. Jestem pod wodą.
Na rukami.
I'm under the water.
Ja też.
O.
What the fuck?
Objective. Capture consoles and guide payload to destination.
Au. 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 Tarapaty.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś się bije. O, asysta.
Zabiłem jednego.
A ja asystę dostałam. Może to my byliśmy razem. Kombo biurwo. Au, psuje mi. Au, psuje mi. Au, psuje mi. Au, psuje mi.
Au, au, mi też psuje. Boli mnie.
Naprądził mi coś. No my też.
I dobra, ja wypuszczam jakieś drony pojebane, no to strzelają, ty.
O, zabiłam kogoś. I dobrze mi z tym. Energy low, z tym mi trochę gorzej.
Nice, asysta. A my się przepychamy chyba wózek, ty.
I możliwe, no.
Tak, my wózek przepychamy, a jak stoję w miejscu jak debil.
Możliwe. No to chyba gorzej nam idzie, co? Bo on idzie w naszą stronę.
Tam idzie lepiej, bo na górze masz ten znacznik.
No, zdychaj! Nie, reload!
Nice, kolejna asysta.
Zdychaj! Asysta. Ała, mi ktoś w dupę napierdala.
Au, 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 bije mnie, bije mnie.
Przegrzały mi się działka, cześć. No?
Mi też cały czas przegrzewają.
Trzeba wiatraczek zamontować chyba na nich.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie wiem, spadłam właśnie na dół gdzieś. O, biję chłopa, biję, napierdalam go. No nie uciekaj, gagatku, chodź tu.
Gdzie jest nasz wózek? Tam.
No chodź tu, no chodź tu. No nie spierdaj przede mną, bo mi się skończy energia, nie bądź taki.
A ty jesteś czym? Tricera, ty jesteś tam gdzieś.
O, zabiłam. Uuu.
Chodź tutaj, bo to jest wózek niebieski, ty.
Jadę, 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 nadciągam.
Oj, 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 oj.
Jednak nie nadciągam. Wjechałam w jakiś hangar.
Zabiłem, double killa zrobiłem, ty. A czemu my? Aha, bo mamy jak zrobić capture? A captura mamy zrobić, ty. Oj, zabili mnie. Ja teraz potrzebujemy punkt. To jest walka o punkt po prostu. Nice asysta.
No, ja też.
Nice asysta.
Mamy to chyba, nie?
Tak, znowu wózek idzie dalej nasz, no. Zabiłem.
Asysta.
Bo zabiłem. S.
<laughs> Chyba wygraliśmy, wiesz?
Je, dopjechaliśmy do końca wózek.
Ale łatwo.
Ja tylko stałem się strzelałem jak ze snajperki. To moja zagrywka jest? Też to widzisz, czy to ja widzę swoją tylko?
A nie wiem. Ja idę swoją chyba. Na następnym będzie MVP.
A. MVP jest. Ty? 30 kili! What the fuck?
A to są statystyki? Ja nie wiem, ile ja miałam.
Po lewy. 30 kili, 15 asyst.
Overview. O, Pitos, dostała mi skrzynkę. Teraz unboxing.
No, otwieram skrzynkę właśnie. Okej. Jakieś części podostawałem. Teraz może na AI pójdziemy, co?
Możemy.
Zmieniam się teraz na tego kurwa mele, ziuta.
O, mam randoma.
No tak, bo to jest trzech, no. Oj, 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 co się dzieje?
Nie mam pojęcia. A coś strzela z góry strasznie intensywnie, no.
Wybuchy, wybuchy. Co ty robisz?
<laughs> Właśnie. Nic dobrego. O, dawaj tą energię.
O, znowu jesteś.
Ała, a mi coś dupło. Coś mnie bije. Nie, energy low. Jakiś duży chłop z mieczem mnie bije, ty. No, w kulkę się schowaj, lamusie. Boisz się mnie, prawda? Ty, zmieniłam się w działko, ale jaja. Nie wiem, o co chodzi, ale buja. I gdzie jesteś, Dawid?
Tutaj?
Patrz, patrz to, nie?
No.
Siup! <laughs>
Ale ziutek. O. A tu się reperujesz, ty. Leczysz się tutaj.
Gdzie się reperuje?
Tu. Gdzie ja stoję?
Ja nie wiem, gdzie jest tu. Gdzie ty jesteś?
Tam.
Kurwa, mać! <laughs> Zdechnę zaraz. Gdzie jest to reperowanie?
Taką zębatkę masz na mapie.
A, fuck. Nie! Insufficient energy! Kurwa, no i nie doleciałam znowu!
<laughs> Gdzie nie doleciałaś? Tutaj po lód?
No tam do góry, no! No daj mi spokój. Nie, nie chciałam spadać!
<laughs>
Kurczę, blade.
Myślę, że to jest taka misja do właśnie lutowania głównie. Sobie, to chcesz sobie jakieś nowe rzeczy wziąć na PvP. Nowe mody i w ogóle. Tu masz NPC, to możesz sobie zabijać, sobie expić, brać sobie z rzeczy. I albo jak Tarkov to jest coś takiego, o, może coś takiego. To jest bardziej. Mamy extraction point po prostu, którego musimy dopilnować, bo jak nie dopilnujemy, to potem jest, wiesz, umieramy, tracimy wszystko i w ogóle.
Chodzenie po schodach jest tak męczące. To jest niemożliwe. Przydałby się taki mech do latania po schodach. <laughs> To co gramy teraz?
Chyba PvP chyba, nie? Nie można grać tym samym ziutkiem, czyli masz po prostu, ona wzięła sobie załóżmy snajperkę, to ja już mogę grać tylko tym brawlerem.
Co? No, ale ja sobie ustawiłam, że mogę grać tylko Tricerom.
Jak to się ustawia?
Tam masz preferencje, zanim zaczniesz mecz, gdzieś tam były po prawej na dole też.
Ej, czaisz, że ty sobie wybrałeś, że nie możesz grać nikim innym <laughs> niż tą Tricerą i chłopek chce zagrać Tricerą, ale nie może przez ciebie? <laughs> Przez ciebie chłopek siedzi. Nie mogę zagrać swoją postacią.
<laughs> No i płacze. A on dopiero co ją kupił, czaisz to? Myślałem, a se zagram.
<laughs>
Ała, a mnie ktoś w dupę napierdala, ty. Au, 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 au. Healer by się przydał, nie?
Dawaj healerem graj.
Nie mam. Ale jak kupię, to mogę grać.
No to kup.
Ej, no dojeżdżają mnie. Ile we mnie chłopów napierdło.
Aj, umarłem.
No ej, no ja jeszcze nie wylądowałam, a już we mnie ktoś napierdala.
<laughs>
Snajperka we mnie tak napierdala. A ja nawet zasięgu na niego nie mam.
Podoba mi się to, że jak ktoś się zabije, to potem masz jakby ryj tej osoby i normalnie masz ten...
No tak.
Normalnie masz, laska ci pokazuje lajka, jak cię zabiła. A nam przyjmują.
No widzę.
<laughs> Dwa takie ziuty.
Ja idę na B. <laughs>
Aha, ty przyjęłaś, masz tego.
Kogo?
Masz teraz kij i nie mogą cię zabić. Uważaj, nie możesz zdechnąć.
Zdechnę.
Nie możesz zdechnąć.
Zdechnę.
Nie możesz zdechnąć.
O, ktoś mi domek postawił.
Ja ci postawiłem.
Już go nie ma, ale ten snajper tam napierdala z daleka mocno.
No zabiłbym go, jakbym nie był tankiem, wiesz?
No tak się składa, że też jestem tankiem.
Potrzebujesz jakiegoś leczenia. 21 punktów ma już tam ci, czaisz?
No, dobrzy są. Nie to co my. Mam mało HP.
Ja biję tutaj tego ziomka, co chciał cię nakryć.
No widzę, widzę. Też go biję. Znaczy chciałabym.
Zabiłem właśnie. 11 punktów mamy, git. Zatrzymam go, zatrzymam go. Leć, leć, leć.
Dobra.
Zabiłem jednego.
Ja nie widzę, kto jest zły, a kto jest dobry.
No bo tu jest teraz burza jakaś, dlatego nie widzisz. Ej, ile punktów tam rośnie przez to, że tu przyszłaś? Patrz!
I już więcej chyba nie urośnie, skończyło się. Coś zuploadowałam.
63, 63, 63 mamy.
Nice. Ale dobrze to zrobiłam. <laughs>
Ale ty dobrze zrobiłeś, no. Dobra, mam klucz, biorę. Pomocy! No kurwa, mam 99%! Kto wziął klucz? Ona wziął klucz, zajebiście. Czemu on nie idzie?
No właśnie nie wiem, on chyba też nie wie, co ma robić, tak jak ja na początku i też stałam w miejscu jak debil.
Graliśmy.
O.
100 punktów.
S? <laughs>
Nice. I jest 122. Opinia o tej grze?
Ej, nawet spokojnie spodziewałam się.
Według mnie jest giga fajna. Fajna jest. Jak ktoś lubi mechy, to jest zajebiste. Dobrze się bawiłeś.
No.